Cześć, dzisiaj chciałabym Wam pokazać moje dwie inspiracje dla Artistiko. Są to styczniowe inspiracje. Pierwszą z nich mogliście już widzieć, a w zasadzie tutorial na nią. Jest to ramka też na bazie od Artistiko i ona jest do powieszenia. Jest to ramka ślubna. Tak, tutaj mój synek podaje mi maskę. Tutaj używałam właśnie tej maski i oczywiście, i oczywiście pasty strukturalnej, tej modeling, tej, tej, tej super lekkiej. <laughs> Super lekka to jest do foremek, ale to jest też light, o, to jest ta pasta. Ja ją bardzo lubię, ona jest taka, no, taka jak masło. <laughs> Można ją właśnie porównać do masła. Tutaj mam napis H D F-kowy, ty i ja. Tutaj te H D F-ki malowałam, najpierw pokryłam je gesso, a później pomalowałam farbą akwarelową, ale tak delikatnie, żeby jakoś mi właśnie w tej kompozycji się nie wyróżniały. Użyłam troszkę koronki, jest para młoda, kolekcja, na jakiej pracowałam, to jest kolekcja od Margaret, Romantic, Romantic Moments. No i kwiaty ręcznie robione z Famirano. I druga praca to jest kartka Shaker dziecięca. I tutaj wykorzystałam już nowości tekturkowe od Artistiko. Nie wiem, czy wiecie, ale Artistiko rozpoczęło też produkcję tekturek. I wykorzystałam takie typowe motywy dziecięce, czyli smoczek, body. Tutaj jest rameczka, gwiazdeczki i kwiaty. Jeszcze pod spodem jest taki dekor, który no, ostatecznie prawie całkiem zakryłam. Jest dużo elementów do wycięcia, są kwiatuszki mniejsze, większe. No i te tekturki, one troszkę się tak błyszczą i są pokryte embossingiem, a konkretnie pudrem w kolorze biała perła. Także tak się prezentują moje dwie prace dla Artistiko. Dajcie znać, czy Wam się podobają. Ja za dzisiaj Wam dziękuję i zapraszam na kolejne filmy. Pa, pa!